Marcin, ty byłeś tak zwanym konikiem. Powiedz mi, jak zostałeś do tej, e, że tak powiem, sztuki zwerbowany?
Znaczy to nie było już pierwszy raz, bo to cztery lata temu przy wyborach tych wcześniejszych, poprzednich było to samo. To po prostu było sygnał, że robimy to samo co cztery lata temu.
A od kogo ty dostałeś ten sygnał?
Od y, męża od y, uprzedniej kadencji i obecnej członkini zarządu Rady Powiatu.
A wy się wcześniej znaliście?
Tak, tak, znaliśmy się.
Czyli ten pan miał do ciebie zaufanie.
Tak, dokładnie.
Mhm. A powiedz, jak wyglądało zaproponowanie ci tego, żebyś wziął udział w kupowaniu głosów na tę panią?
No powiedział do mnie, że jest właśnie taka sytuacja, że trzeba jeden, jedną rzecz zrobić i ja po prostu to było u nich w domu załatwiane, ja poszedłem, on powiedział mi, na czym sprawa stoi. No i ja powiedziałem, rozumiem i powiedział, że to nie będzie tak, że zupełnie, że ja to załatwię i nic nie będę z tego miał, jakiejś korzyści. No tak to było.
A co ty miałeś za to dostać?
Pieniądze.
A dużo?
Znaczy tam było od jednego, powiedział tam dziesięć złotych czy piętnaście od jednej osoby i, i dla mnie. Ile znajdę, to znajdę.
A powiedz mi, gdzie wyście się spotkali, żeby załatwić ten interes?
Oni to, yy, przed domem, w domu. Wtedy było, yy, w poprzednich wyborach to było w domu, ale to już, to już przed rozmawialiśmy.
A powiedz mi, ile głosów udało ci się kupić?
piętnaście.
piętnaście na kogo?
No yy, tak, to były, tutaj w grę chodziły cztery osoby. Yy, prezydent obecny Piotr Kruczkowski, Monika Wybraniec, Krystyna Olanin i Jerzy tutaj.
Powiedz mi, czy ty byłeś y, jedyną osobą, która pracuje dla tych osób, czy może obiło ci się o uszy, że jest takich koników jak ty więcej?
Nic mi się nie obiło uszy, czy oni kogoś w ogóle mieli. Ja bym po prostu na sobie nie mam ten, ten proceder być.
Mhm. Powiedz mi, a dlaczego ty do nas przyszedłeś, żeby o tym opowiedzieć?
No bo to, to, to co się dzieje w tym Wałbrzychu, to, to jest normalnie masakra. Już dosyć tego. Straszne, co się dzieje. Że na całą Polskę takie coś idzie.
Marcin, powiedz mi, ile ty otrzymałeś pieniędzy od tego pana, który złożył u ciebie zamówienie, tak to nazwę?
trzysta złotych dla ludzi i to miało być piętnaście osób, czyli po dwadzieścia złotych dla każdego człowieka i dla mnie miało być za, z tego dziesięć złotych od jednego osoby załatwionej.
Mhm. Czyli jeden głos u ciebie ile kosztował?
I dychy.
I udało ci się to wszystko.
Tak. To wszystko załatwiłem.